Nie masz wrażenia, że te wzorce kulturowe i kultura nam narzuca to, żeby właśnie to mięso było tak bardzo mocno obecne w naszej diecie?
Tak, absolutnie się z tobą zgadzam. To jest bardzo, bardzo widoczne teraz wokół nas. Ale druga strona tego wszystkiego jest też taka, że wiele ludzi coraz częściej zatrzymuje się nad swoim posiłkiem, zatrzymuje się nad tym, co ma na talerzu i nad tym, kto tam leży, nie co. Jakby ta kultura, której rzeczywiście zostaliśmy wychowani, nie mówienia dzieciom, skąd się bierze dany produkt i skąd się bierze ten obiad, powoli wydaje mi się, że lekko zaczyna zanikać wraz z wzrostem ze świadomości naszej i naszego otoczenia. I rzeczywiście widać to już po małych dzieciach. No, żadne małe dziecko nie zrobi krzywdy po prostu zwierzęciu, więc dlaczego my mamy to robić? Jesteśmy mądrzejsi, obecnie jesteśmy dorośli, tak? Mamy taki zasób informacji, która jest wokół nas, w jaki sposób produkowane są.
Jest jedzenie, prawda?
Jest jedzenie, jest to mięso generalnie, to nie jest mięso, to są zwierzęta, tak?
Tak, tak.
To są żyjące istoty w ogóle.
Które notabene są w fatalnych warunkach trzymane, karmione antybiotykami i to później to, co wchodzi jakby w ciało tych zwierząt, jest przekazywane na talerzu ludziom.
Dokładnie.